Cześć, z tej strony Diler i witam cię w filmie, w którym pokażę ci moda, który dodaje do Minecrafta dziesiątki nowych zbrojek. O tak. Dzięki temu będziecie mogli trollować swoich znajomych oraz odmienić zupełnie wygląd siebie w Minecraft. Całkiem epicka modyfikacja. A jeżeli też ci się ona spodoba, to zostaw łapkę w górę oraz subskrybuj ten kanał. Wtedy staniesz się widzem i będzie fajnie. Film ten zaczniemy od małego testu na Tritsusie, który zaraz tu powinien wrócić do pokoju. Będzie to test również na tobie i to będzie mały zakład. Jeżeli źle odpowiesz na to moje pytanie, to musisz zostawić łapkę w górę. To jest zasada, to jest taka gra, ok? Pytanie jest, wydaje mi się, bardzo proste. Która z tych zbroi to zbroja diamentowa? Okej? Proszę bardzo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem? Nie, nie sześć. sześć, sześć, sześć. Czemu ja widzę siedem? sześć zbroi. Która to jest diamentowa? Napisz teraz w komentarzu liczbę od jeden do sześciu, za chwilę poznasz odpowiedź i zaraz, jak Tritsus wróci, to spytamy go również i zobaczymy, czy pozna, która to jest diamentowa zbroja. I stoczymy pojedynek. Cześć, więc jesteśmy już z Jeżem. Siema, Tritsus.
Elo, co tam?
E, git stary, mamy dużo nowych zbrojek, jak ci mówiłem. I zaczniemy e, g, odcinek od małego testu, ok? Zrobimy pojedynek, Jeżu, dobra? Chodź, chodź.
E, okej.
Pokażę ci coś, stary. Powiedz mi, która z, według ciebie z tych zbrojek jest diamentowa? Bo jakby powiem tak, jest tutaj diamentowa zbroja i gorsze zbroje. E, I ty musisz wybrać diamentową i zaraz zawalczymy. Zobaczymy, kto wygra, stary.
Dobra, to ta chyba.
<laughs> Ta?
Wybieram tą w takim razie.
Stary, to jest zbroja... O mój Boże, jaka to jest zbroja? To jest złota zbroja, tylko pofarbowana na diamentową.
Co? Co to jest za moc, stary?
Mordko, przykro mi, przykro mi, ale wydaje mi się, że nie wybrałeś dobrej zbroi, bo, mój drogi, to jest diamentowa zbroja oraz to jest diamentowa zbroja.
Są dwie diamentowe zbroje?
Stary, w tym modzie jest kilkanaście diamentowych zbroi. Bijemy się, stary. Musimy, musimy zawalczyć, stary, przykro mi.
Okej, okej.
To jest czas na pojedynek, oficjalnie. Diamentowa zbroja kontra, która nie wygląda jak diamentowa zbroja, oraz złota zbroja, która wygląda jak diamentowa zbroja.
Nie no.
Wygrywa jednak diament, prawdziwy.
Nie było żadnych szans, stary.
Prawdziwy diament wygrywa, moi drodzy. Ale dobra, o co właściwie chodzi? Bo jakby tutaj wam pokazuję jakieś dużo dziwnych zbrojek. Czy ten, czy ten mod dealer sprawia, że wszystkie zbroje wyglądają jak diamentowe? Nie i tak. W sensie mo mogą wyglądać diamentowe, ale nie muszą. Pokazuję już, o co chodzi. Przygotowałem tutaj masę surowców, które wykorzystamy dzisiaj do zrobienia zbrojek, o, które za chwilę pofarbujemy. Ale oczywiście do jakby tego będziemy potrzebowali również barwniki. Więc Jeżu, idziemy teraz na wyprawę. E, pięć minut i zaraz się pochwalimy, jakie barwniki znaleźliśmy i zobaczymy, jakie możemy zrobić kolorowe zbrojki.
Dobra.
Okej, biały barwnik, szary barwnik. Okej, jasno-szary barwnik. Teraz bierzmy sobie kilka tych kwiatków. Żółty barwnik, no raczej. Ej, to będzie wyglądało wszystko chyba pewnie jak złota zbroja, a nie diamentowa. O, czerwonych kwiatków nie może zabraknąć, no raczej. A jak znajdziemy więcej czerwonych kwiatków, to będziemy mogli również... O, chyba ja widzę, będziemy mogli zrobić również pomarańczową zbroję. O, o, o. O, i różową. <laughs> No jasne.
Okej, wszystko się zgadza. I dobra, teraz Jeżu, musimy zobaczyć, jakie mamy barwniki. Ja, słuchaj, mam barwnik magenta, żółty, czerwony oraz jasno-szary. A ty co masz? Masz kaktusa, widzę, byłeś na pustyni.
No.
Co jeszcze masz?
Eee, mam, stary, jeszcze to.
To, to jest, czy to jest ogórek wodny?
No stary, i wiadomo, co się z tym robi, nie?
Okej, tak, wiadomo. Słuchajcie, to jest też kolejne pytanie w dzisiejszym odcinku. Mm, słuchajcie, co się dzieje, jeżeli przepalimy e, ogórski, ogórek, ogórski morek, co? Morski ogórek! Co się dzieje, jeżeli przepalimy morski ogórek? Pięknie postawiony piec.
Za chwilę pokażę to widzom, stary, spokojnie.
Słuchajcie, yy, tak, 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 ja już pokazuję, bo to będzie barwnik. Jaki barwnik? Napisz w komentarzu, jak wiesz, a jak zgadniesz, to przypnę ci serduszko. Uwaga, widzowie, chwila prawdy. Ja wiem, co się stanie, ty wiesz, Ernest też, ale widzowie mogli nie wiedzieć.
No jasne, lime, stary.
Limonkowy barwnik, tak jest, słuchajcie.
Epicko.
To jest drugi sposób, poza pomieszaniem ciemnozielonego barwnika i białego, na uzyskanie limonkowego barwnika w Minecraft, więc fajna ciekawostka, myślę, że warto o niej pamiętać. Co jest bardzo fajne, możemy farbować nawet neterytowe zbrojki, jako że to jest mod na jeden szesnaście, ale również modyfikacja ta, poza samą możliwością kraftowania kolorowych zbrojek, daje nam możliwość kraftowania jednej zbroi, która od zawsze jest w Minecraft, ale nie wiedzieć czemu, nigdy nie dało jej się skraftować. Możemy zrobić chainową zbroję, czyli zbroję z łańcuchów? Łań... Jak to się mówi? Łań...
No tak.
Łańcuszka? Nie, jak się... Jak się... Kolczatka? Nie.
Łusko, łus, łuskową.
W... W... Nie. Kolczuga, kolczuga, kolczugę chyba. To się nazywa kolczuga. Można zrobić, słuchajcie, takie właśnie chainy, w ten sposób, jak wam pokazałem, i z tych chainów możecie budować sobie e, na przykład napierśniki. E, I taki napierśnik możemy na przykład przefarbować na kolor taki. I to wygląda naprawdę kozacko. To trochę wygląda... Ej, stary, to wygląda jak streetwearowa bluza jakaś dziwna.
Aha, tak, stary.
<laughs> Ej, wiesz, co będzie dziwnie wyglądało?
No.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Zobacz, jak wyglądam.
O nie.
<laughs> O nie, to wygląda bardzo dziwnie.
Widać ci sutki.
Ale dobra, możecie, słuchajcie, robić przeróżne, jak chcecie, zbrojki. Na przykład ja jestem ciekaw, jak będzie wyglądać y, czerwona zbroja z neterytu. To będzie, stary, wyglądało, myślę, kozacko. I teraz zrobię cały taki secik. Więc taką zwykłą, diamentową zbroję musimy przerobić całą na neterytową. No nie jest to oczywiście problem, jak mamy tyle rzeczy. Więc pyk, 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 okej. I wystarczy teraz to e, przefarbować. Naprawdę bardzo prosty, intuicyjny mod, tak mi się wydaje, ale koniecznie stwierdziłem, że muszę go pokazać, bo jest przecież naprawdę bardzo fajny i ma e, według mnie dużo sensu. Możecie na przykład mieć jakieś barwy swoich drużyn i wszyscy możecie mieć w jakimś określonym kolorze sety i spójrzcie na to. To wygląda jeszcze lepiej niż zwykła neterytowa zbroja.
Nice.
Stary, przecież to wygląda jeszcze groźniej, no nie? Ej, stary, najbardziej patriotyczna <laughs> zbrojka ever.
O nie. Wygląda jak piżama, stary.
Przebrałeś za husarię. Nie, przebrałeś się, słuchajcie, za husarz. Nie tak wygląda husaria, ale patrzcie na to. To jest, słuchajcie, <laughs> piękna zbrojka polska.
Co jest, Jerzy? Co ty zrobisz, stary? Jestem ciekaw.
Stary, za chwilę zobaczysz, za chwilę zobaczysz efekt moich działań.
Okej, okej, już się cykam. E, a czy mogę taką zbrojkę przefarbować ponownie? Czekaj, nie, nie mogę, okej. Trzeba, można przefarbować zbrojki, ale tylko i wyłącznie jeszcze nie przefarbowane. Jeżeli coś przefarbujecie, to przefarbujecie na zawsze. What? Ej, to wygląda dziko, tylko że, hej, to jest niewidzialne. Czemu to jest niewidzialne? Okej, chyba coś zbagowałem, widzowie. To tak nie miało działać. Ale tak, żeby pokazać wam, e, na przykład ta zbroja, możecie zgadnąć, co to jest za zbroja. To jest chyba żelazna zbroja? E, tak, to jest żelazna zbroja, która naprawdę bardzo dobrze, według mnie przynajmniej, imituje zbroję diamentową. I tu jest kolejny aspekt, o którym kompletnie nie wspomnieliśmy. Możemy, słuchajcie, robić zbroję, nie mając diamentów i straszyć innych graczy, którzy myślą, że spotkali jakiegoś prosa. A my naprawdę mamy zwykłą, żelazną zbroję, tylko przefarbowaną na diamenty. Całkiem dobrze to wygląda. W sensie z daleka ja bym się nie poznał. Stary, czy ty zrobiłeś czarny neteryt?
Stary, tak, karbonowa zbroja to jest, mordo.
O! <laughs> Gamingowa zbroja, stary, kozacko.
Oh yeah.
Ej, mega dobrze to wygląda. Weź się poka- weź, zróbmy pokaz mody, stary. Obróć się, obróć się.
Aha, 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 aha.
Aha, aha, sesja zdjęciowa. O, te, o tak. Nie no, stary, elegancko to wygląda. Prezentuje się nieźle, przyznam. E, widzowie, piszcie, która zbroja według was jest lepsza. Ja, stary, mam jeszcze jeden pomysł. Mogę, stary, e, twoją zbrojkę?
No jasne.
Spodnie i e, czapkę. Wiesz, co by wyglądało jeszcze bardziej pro? Patrz na to.
O, gamingowa zbroja, stary.
To wygląda. To jest gamingowa zbroja.
Tylko beznadziejnie wygląda przez to, że nie masz koszulki, stary.
<laughs> Ej, dobrze wygląda. No wiem, dobra, okej.
Wyglądasz jak Janusz.
Już, już się ubieram, dobra. Gdzie to się skin customization i tu zakładam. Okej, dobra, już, już, już się ogarnąłem.
No, jest lepiej.
Ej, ale fajny to ma design, naprawdę niezły. E, wiesz co, stary, chcę jeszcze jedną rzecz sprawdzić. Jak wygląda e, złota zbroja pofarbowana na żółto oraz na pomarańczowo. Czy to wygląda nadal jak złota zbroja? E, sprawdźmy to. Okej, zbroja ze sztabek e, masła w takim razie, widzowie. W trzech odsłonach. Pierwsza odsłona to oczywiście jest klasyczna zbroja złota. Drugą zafarbujemy na... O kurczę, już wiem, jak to będzie wyglądało. I chyba ty też się ze mną zgodzisz, Jeżu. To będzie wyglądało, stary, epicko, wiesz dlaczego? Bo to wygląda, stary, normalnie jakby było po prostu zenchantowane.
No.
Chociaż nie, nie, trochę nie, nie ma animacji. Nie ma animacji, stary, ale gdyby to się ruszało, to by wyglądało jak zenchantowana zbroja, tak mi się wydaje.
Eee... Stary, ta zbroja wygląda jak lody waniliowe.
<laughs> Trochę tak, trochę tak, trochę tak.
<laughs>
Ale czekaj, bo jeszcze mamy jedną zbrojkę, bardziej hardkorową, przefarbowaną na czerwono. Tylko kurczę, blaszka! Zabrakło mi już teraz rzeczy. O lol, ale to wygląda jak jakaś rubinowa zbroja. Ale bieda, że mi starczy, no.
Aha, ej, to jest epickie.
To jest epickie, stary, tylko że nie starczyło mi tych czerwonych barwników, więc nie mogę zrobić. Ale wygląda naprawdę nieźle. Oraz jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Mamy przecież e, jeszcze e, hełmy żółwia, <laughs> które możemy farbować na jakikolwiek zechcemy kolor. Co też jest całkiem fajnym, myślę, pomysłem. Powinni to być dodane na Minecrafta. Kolorowe skorupy żółwia na głowę. To jest według mnie spoko akurat. Tak jak jeszcze się rozumiem, dlaczego nie możemy farbować zbrojek, nie wiem, diamentowych na Kolor biały. Tak, rzeczywiście kolorowanie skorupy żółwia miałoby według mnie sens i nie zmieniałoby gry, w sensie, nie wiem, nie psułoby innym gry, że można trollować strasznie chamsko. Okej, więc to by było na tyle. Taki prosty modzik, ale według mnie naprawdę fajny i myślę, że warto o nim pamiętać. Link jest oczywiście do niego w opisie, a teraz na ekranie masz inną świetną prezentację modyfikacji, którą nagraliśmy niedawno. Wpadnij sobie do mm, opisu, wpadnij teraz na ekran, kliknij i subskrybuj ten kanał. Do zobaczenia już jutro. Cześć!